Cześć Wam. Dzisiaj nietypowy, króciutki film. Tak jak już wiecie, naprawiamy tak naprawdę tylko maszyny jednej marki. Na tym staramy się specjalizować. I teraz będzie moje nietypowe ogłoszenie. Słuchajcie, no nadszedł taki moment, że nasza praca jest powiedzmy na takim poziomie i zadowolenie wasze jest na takim poziomie, że nie wyrabiamy się. Dlatego ogłaszam z tego miejsca, że potrzebujemy, żeby nasze szeregi serwisantów zasilił kolejny ambitny, zdolny człowiek. Jeżeli jesteś takim człowiekiem i kręci cię majsterkowanie, naprawianie, a jeżeli kręcą cię schematy elektryczne i elektryka, to już w ogóle byłoby cudownie, to pod numer zostawiony w opisie nagraj nam coś o sobie na WhatsAppa. Takie nietypowe. Nie przysyłajcie nam żadnych C V-ek, nie piszcie, nie dzwońcie, po prostu nagrajcie krótkie pół, nie wiem, od pół minuty do dwóch maksymalnie nagranie, co robicie, co lubicie robić, dlaczego Was to zainteresowało, może co chcielibyście zmienić w swoim życiu. Przyślijcie. Myślę, że do połowy listopada na pewno, na pewno sobie tam posłuchamy, jeżeli takie nagrania będą spływać. Wybierzemy najciekawsze i z taką osobą na pewno tu w tym miejscu się spotkamy. Być może będzie szansa wypróbować się bez zobowiązań. No i będzie musiał nas być o jeden więcej, dlatego że no po prostu no nie mamy już sił przerobowych, a ciągle, ciągle dochodzą nam nowe tematy. No i nie chcemy zostawiać Was bez pomocy, tak? Dlatego, dlatego mm, nagraj, nagrywajcie się. Taka nietypowa forma, może rzadko spotykana, ale ja tam nie lubię czytać C V-ek, wolę kogoś posłuchać, a potem kogoś zobaczyć w akcji i wtedy się z nim dogadać na konkretną umowę i tyle. I już. Tak? Numer w opisie. Nagrywajcie, wysyłajcie do połowy listopada maksymalnie. Być może wcześniej już do kogoś się odezwiemy. I już. Tak? Trzymajcie się i zapraszamy do nagrywania się. Cześć.